Z S P numer dwa w Oławie ma już dwadzieścia lat. dwudziestego siódmego marca w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer dwa imienia Zjednoczonej Europy w Oławie odbyła się uroczystość będąca punktem kulminacyjnym obchodów jubileuszu dwudziestolecia tejże szkoły. Obecni byli przedstawiciele władz państwowych i samorządowych, przedstawiciele wielu organizacji i instytucji zaprzyjaźnionych ze szkołą oraz emerytowani nauczyciele. Był to czas podsumowania działalności i pochwalenia się sukcesami i chociaż to tylko dwadzieścia lat, było ich wiele. Nie mogło zabraknąć podziękowań osobom, firmom i instytucjom za wspieranie szkoły. Było również wiele gratulacji, życzeń i prezentów złożonych na ręce dyrektor szkoły Jadwigi Braniewskiej.
Kiedy chyba trzy lata temu poprosiłem panią dyrektor, żeby naprawiła maszt, który jest na dachu szkoły, to pani dyrektor zrobiła wszystko, żeby tak się stało. I po wielu latach, bo tak można powiedzieć, nad tym budynkiem załopotała biało-czerwona chorągiew. Dla wielu to był taki znak, który na trwale gdzieś pozostanie głęboko w pamięci. Bo gdy kiedyś widziałem starą fotografię niemiecką, nad tym budynkiem powiewała flaga ze swastyką. Teraz wierzę, że zawsze będzie powiewać, powiewać biało-czerwona. Trzeba o tym pamiętać. To tyle mojej refleksji. Bardzo serdecznie jeszcze raz gratuluję pani dyrektor. Pozwolę sobie złożyć na pani ręce stosowną taką tablicę upamiętniającą. Natomiast poproszę pana przewodniczącego, żeby na ręce żony pana dyrektora Markiewicza złożył ten bukiet kwiatów z życzeniami zdrowia i wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Przygotowana była również wystawa okolicznościowa poświęcona historii szkoły oraz jej współczesności.
Say something, I'm giving up on you. Say something, I'm giving up on you. Say something.